Po pierwsze, mamy do czynienia z uregulowaniem rynku, to znaczy wszystkie podmioty, które funkcjonują i które świadczą usługi związane z przewożeniem pasażerów samochodami osobowymi, będą działały według takich samych zasad. Jest to duża zmiana, która miała być już kilka lat temu wprowadzona w życie, teraz mamy nadzieję, że się to uda. Co to w praktyce oznacza? Oznacza to, że wszystkie firmy, które świadczą tego typu usługi, będą podlegały tym samym regulacjom prawnym, podatkowym, odpowiedzialności i tym podobne. Drugi zakres zmian, najważniejszy z mojego punktu widzenia, to kwestia odpowiedzialności firmy za świadczoną usługę. Do tej pory mieliśmy firmy, które brały na siebie pełną odpowiedzialność za taką usługę oraz takie, które świadczyły usługi, nazwijmy to pośrednictwa między kierowcą a pasażerem, natomiast w razie jakiegokolwiek zdarzenia czy reklamacji nie brały na siebie żadnej odpowiedzialności. I wreszcie trzecia sprawa, bardzo znacząca, jeżeli chodzi o iTaxi, to możliwość dopuszczenia wszystkich rozwiązań technologicznych, zwłaszcza opartych o aplikacje i zwłaszcza opartych o to, co mamy w swoim smartfonie, do rozliczeń związanych z przewozem, czy to taksówką, czy jakąkolwiek inną formą transportu. Jest to duża zmiana, dlatego że już od dłuższego czasu firma taka jak nasza, która swoją przewagę widzi w rozwiązaniach technologicznych, nie mogła wielu z tych rozwiązań stosować w świetle obowiązujących przepisów. Wedle nowej ustawy wszyscy, którzy będą chcieli świadczyć tego typu usługę, wszyscy kierowcy będą musieli mieć licencję taksówkową, co powoduje, że następuje zrównanie praw i obowiązków kierowców świadczących tego rodzaju usługi. Oczywiście dostęp do tej licencji będzie łatwiejszy, niemniej jednak trzeba się będzie zarejestrować, przejść odpowiednie badania. Nie będzie egzaminów związanych z topografią miasta, natomiast w dużej mierze ten problem znajomości topografii miasta rozwiązują nowoczesne aplikacje, zwłaszcza te, które podają informacje na bieżąco i o ruchu w mieście, i o zagęszczeniu tego ruchu, i o możliwościach związanych z wybieraniem najbardziej efektywnego przejazdu, najbardziej efektywnej i najkrótszej drogi.